Symetria osiowa. Tutaj masz punkt A, prostą K i punkt symetryczny do punktu A względem prostej K, to znajduje się tutaj. To jest punkt A'. Jaki warunek muszą spełniać dwa punkty, żeby były symetryczne względem prostej K? Przede wszystkim muszą leżeć na prostej prostopadłej do tej prostej K. Chodzi o tą prostą. Oraz leżeć w równej odległości od prostej K. I tutaj ta odległość jest równa tej odległości. Lepiej to widać przy konstrukcji punktu symetrycznego do punktu A. Ta konstrukcja jest tutaj, że są spełnione te warunki. Tak samo, jeżeli masz odcinek i masz znaleźć odcinek symetryczny do tego odcinka A B względem prostej K, to znajdujesz punkty symetryczne do końców tego odcinka. Czyli punkt symetryczny do punktu A jest tutaj, punkt symetryczny do punktu B względem prostej K jest tutaj, czyli odcinek symetryczny do odcinka A B względem tej prostej K jest tutaj. Tak samo jak masz trójkąt A B C o takich wierzchołkach, żeby znaleźć trójkąt symetryczny, no to znajdujesz e, punkt, e, e, znajdujesz punkty symetryczne do wierzchołków trójkąta A B C względem prostej K, czyli punkt symetryczny do A jest tutaj, punkt symetryczny do B jest tutaj i punkt symetryczny do C jest tutaj. Wystarczy je połączyć i masz trójkąt symetryczny do trójkąta A B C względem prostej K. Dokładnie ta definicja, znaczy ta konstrukcja jest yy, przedstawiona tutaj. Tak samo jak konstrukcja odcinka jest przedstawiona tutaj. No i konstrukcja okręgu symetrycznego do tego okręgu względem prostej K. Trzeba znaleźć y, punkt symetryczny do środka okręgu, o, czyli on jest tutaj. No i następnie narysować ten okrąg. W jaki sposób to się robi, jest przedstawione tutaj. Jak, w jaki sposób tą konstrukcję się wyznacza. Symetria osiowa w układzie współrzędnych. Zobaczmy najpierw na przykładzie. Masz punkt A. On ma współrzędne trzy, dwa. Punkt symetryczny do punktu A względem osi X jest po drugiej stronie tej osi X i w równej odległości. I on znajduje się tutaj. I ma współrzędne trzy minus dwa tutaj. No i zobaczmy, co się zmieniło w tych współrzędnych. Zmieniła się druga współrzędna, prawda? Czyli jeżeli, bo jest dwa i minus dwa. Czyli jeżeli y, masz dwa punkty symetryczne y, do siebie względem osi X, no to po prostu one mają przeciwną drugą współrzędną. Tutaj to jest zapisane. Jest punkt A o współrzędnych x, y i punkt A' w symetrii y, względem osi X, który ma współrzędne x minus y. Czyli jak widać, zmienia się ta druga współrzędna. Jeżeli konstruujesz, jeżeli szukasz punktu symetrycznego do punktu A względem osi X. Teraz zobaczmy, jak wygląda symetria względem osi Y. Punkt symetryczny względem osi Y do punktu A to jest tutaj ten. I on ma współrzędne minus trzy, dwa. Czyli co się zmieniło, jeżeli ten punkt ma współrzędne minus trzy, dwa? Zmieniła się pierwsza współrzędna. Jak porównujesz współrzędne punktu A z, z, ze współrzędnymi tego punktu, to to, co się zmienia, to się zmienia pierwsza współrzędna i to jest tu napisane, że jeżeli y, masz punkt o, A o współrzędnych x, y i y, znajdujesz punkt symetrii względem osi Y do niego, to on ma współrzędne minus x, y. Czyli to, co się zmienia, to się zmienia pierwsza współrzędna tego punktu, jeżeli y, y, szukasz punktu w symetrii względem osi Y. No i tutaj trójkąty. Jest trójkąt A B C, trójkąt symetryczny do niego względem osi X jest, y, ma, y, tutaj jest narysowany, czyli po prostu znajdujesz punkty symetryczne y, do wierzchołków tego trójkąta względem osi X, czyli do punktu A jest symetryczny ten punkt, do punktu C ten, do punktu B ten. No i tak samo jeśli szukasz y, trójkąta symetrycznego do tego trójkąta względem osi Y, to on rysujesz go w ten sposób. Znajdując po prostu symetryczne y, do, symetry, punkty symetryczne do punktów A B C względem osi Y.